Cześć widzowie, z tej strony znowu KubexFr. Dzisiaj będziemy ogrywać nową grę, która jest jeszcze w przedpremierą na Steam. Jest to drama. Nie wiem, o co jeszcze chodzi, będę grał w nią pierwszy raz. I zapraszam was do subskrybowania kanału, jeśli wam się podobają od filmiki, lajkowania, jeśli chcecie więcej, na przykład dramy właśnie, pisania komentarzy. No i przechodzimy do grania. Gram w nią pierwszy raz. Zobaczymy, jak wygląda i tak dalej. W nocy Frank usłyszał y, dziwny dźwięk na zewnątrz jego domu. Nie wiem, co to znaczy. Y, wyszedł ze swojego pokoju, żeby to zobaczyć. Duży portal zrespił się w środku jego ogródka. Tego czasu y, Curiosity, nie wiem, co to znaczy, poszło za daleko. The portal, portal y, wziął go do świata pełnego pu- y, śmiercionośnych pułapek, gdzie, że, żeby wrócić do domu bezpiecznie, musi przejść obie obiekty i tak dalej. Kalecz angielski. Dobra, lecimy. Okej, pierwszy level był bardzo prosty. Lecimy dalej. Okej. No, na razie fajna gra. Wow. A, okej. Teraz się muszę rozbujać. Okej, fajne, podoba mi się na razie. O. Chyba spacją się muszę puścić. To, o. Umarłem. Co ja zrobiłem? Okej, to był fail. <laughs> Jeszcze raz się bujamy. Jezus ma... <laughs> Okej. Jezu. Nie mogę się... O! Nie mogę przyzwyczaić się do sterowania, bo zawsze skakało się spacją, się skacze górną strzałką. Więc sorki za faila.
Dobra. Lecimy. I skok. Oj. Ło. A, haha. Taki bajer. Wow. Okej, to było ciekawe. Jeśli spadniesz, przegrasz. No. O, to jest jakaś pułapka. O Jezu. No, gratuluję. No, gratuluję. Gratuluję, Kuba, gratuluję. E, co? Umarłem w powietrzu. Okej. Dziwne, bardzo mi to jest, chyba jest jakiś błąd. Ale nie wiem. Bo umarłem w powietrzu bez żadnego powodu. Okej, jesteśmy dalej, ale nie podoba mi się to, że umarłem w powietrzu bez powodu przed chwilą i nie było to fajne. Jeju. Ale... O nie, to będzie ciężkie. Lecimy. Jest, dobra, uff. Aha. Taki bajer. Dobra, easy. O, most. O! Co? A, pułapka tam była. Kurde. Okej, dobra, pułapki mam załatwione. Hop. Hop, hop, hop.
Lecimy. No, na razie gra jest spoko. Nie podoba mi się to, że jest pod górną strzałką. Oczy, no. Okej. Dobra, to było, nie było akurat buga, mój błąd. Ale na razie nie podoba mi się tego, że jest pod górną strzałką skok, ale rozumiem, żeby wykonywać interakcję pod spacją, to jest okej. Ale ogólnie gra bardzo fajna. Nie jest jakaś taka ciężka, niełatwa. Podoba mi się. Polecam wam ją. Bardzo wam ją polecam. E, słucham. A, chyba muszę skakać po swoim ciele. Okej, nie, o, to, to co poskakałem po swoim ciele. Okej. I się rozbić. Lecimy tu. Podskok, mogę wejść. Tak, mogę wejść, dobra. To chodzi o to, że właśnie swoje zwłoki. Jak dziwnie to nie brzmi. No i zepsułem. Kurde, ciężki poziom, no nie no. Okej. Dobra, coraz lepiej. No ja pierdzielę, nie mogę. Okej, pierwszy ten, pierwszy. No nie, zmarnowałem właśnie próbę. No i, i już całe po levelu jest, muszę od nowa. Muszę stąd się rozpędzić, skoczyć jak najdalej. Dobra, teraz tu. I jak dobrze pójdzie, to teraz w tej próbie to zrobię. Dawaj. Okej. Tu. Nie! Proszę. Byleby mi teraz nie zresetowało tych ciałek, jak zginę. Nie. Hu. Jest! Y, jak ja mam to włączyć? Jak to mam? Jak to? Co ja mam z tym zrobić?
A, czy ja mam teraz przepchnąć ten... Nie mówcie, że ja mam jeszcze przepchnąć to pudło. Jeśli ja mam przepchnąć to pudło jeszcze... Nie, niemożliwe, że mam przepchnąć to pudło. Jak ja miałem je przepchnąć? Nie da się. O! O! Stój tam, pudło. Stój. Nie, idź, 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 idź tam. Dobrze! Tak, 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 pięknie. Coś się zbugowało, ale to... E. No co teraz? Okej, czyli pudło tam zostaje. Chociaż mam taką wiadomość dobrą. Tylko po co mi jest to pudło? Tak w sumie. Co, żeby się podsadzić? Hm. Mhm, dobra, rozumiem. Czyli przeszedłbym to od razu. Ciekawe, że umarłem z takiej odległości, ale okej. Okej. E. A. Aha, naprawdę. Aj, aj, aj.
Kurde no. Nie mogę. Okej. No, ale czemu ty umarłeś? No! Halo? Ja zostałem na swoich zwłokach. No, patrzcie. Okej, ta gra jest troszeczkę... No. Uhuhu. Znowu mi się myli spacja z górną strzałką. No i po próbie jednej. No nie mogę. Jak ja na to spadłem? Jak ja z tego spadłem? Nie mogę, no już nie wytrzymuję, widzowie.
Yeah. Nie. Je. Naprawdę. O Boże. E. Okej. Okej, przepraszam osoby z epilepsją. To był easy poziom. A nie, o kurde. Tu jest jakaś, tu jest dźwignia. I ja jej nie ten, ja jej nie przesunę tak. No patrzcie. No jedyne co ja mogę z... No ale to ja tego nie przesunę. O fuck. Dobra, udało się.
Okej. Tu widzę, że jest trampolina. Przedostatni level i chyba... O, dobrze. Aha. Okej. Czyli trampolina wybija w bardzo złą stronę. Nie. Nie. Nie wkr... Musiał sobie przesunąć. Na rap... Nie! Było dobrze. Tu. Dobrze. Pięknie. Hmm. A, ha, ha, ha. Ale fajny level. To mi się podoba ten pomysł. Jest dobrze. Dobra, tutaj chyba skończymy. Widzowie. Szybko sprawdzam, dobra. Tu skończymy. Dziękuję wam za oglądanie. Był to krótki odcinek. Chciałem wam pokazać tą grę. Jak będzie pięć łapek w górę, albo dobra, bez przesady, będą trzy łapki w górę. Nagram z tego kolejny odcinek, bo jest to bardzo ciekawa gra. No i ja dziękuję wam za oglądanie. Cześć.